Stała w apartamencie na trzydziestym piętrze, patrząc na migoczące światła Warszawy, a jej dłonie drżały. Suknia ślubna wciąż opinała jej ciało, a pierścionek z brylantem ciążył na palcu jak kajdanki. Sześć godzin temu powiedziała tak człowiekowi, którego prawie nie znała. A teraz, gdy usłyszała jego kroki za sobą, każdy mięsień w jej ciele napiął się w oczekiwaniu. Co on od niej chce? Dlaczego ją wybrał? I najważniejsze, czy przeżyje tę noc, by poznać prawdę? Jeśli jesteś ciekaw, jak potoczy się ta noc pełna tajemnic, zostań ze mną do końca. Subskrybuj kanał i zostaw like, jeśli chcesz poznać prawdę, która zmieni wszystko. A w komentarzach napisz, czy zaryzykowałbyś wszystko dla kogoś, kogo dopiero poznałeś. Karolina Nowak nigdy nie wyobrażała sobie, że jej życie obróci się o sto osiemdziesiąt stopni w ciągu zaledwie dwóch tygodni. Jeszcze miesiąc temu była zwykłą pielęgniarką w szpitalu w Krakowie, spłacającą długi po zmarłej matce i opiekującą się młodszym bratem Michałem, który studiował medycynę. Ich mieszkanie w bloku na Nowej Hucie było małe, zimne zimą i duszne latem, ale było ich domem. Wszystko zmieniło się tego październikowego wieczoru, gdy wracała z nocnej zmiany. Przystanęła przy sklepie spożywczym, by kupić chleb i mleko, gdy zauważyła czarnego Mercedesa zaparkowanego przy krawężniku. Z samochodu wyszedł mężczyzna w garniturze, który wyglądał, jakby kosztował więcej niż jej roczna pensja. Karolina Nowak? Zapytał, podchodząc do niej. Cofnęła się instynktownie. Kto pan jest? Nazywam się Tomasz Kowalski. Reprezentuję Jakuba Wiśniewskiego. Wyciągnął wizytówkę. Mój klient chciałby się z panią spotkać. Nazwa Wiśniewski była znana każdemu w Polsce. Jakub Wiśniewski, trzydziestotrzyletni milioner, właściciel imperium technologicznego, twarz okładek Forbes Polska. Człowiek, którego fortuna była legendarna, podobnie jak jego zamknięte życie prywatne. To jakaś pomyłka, powiedziała Karolina, ściskając torbę z zakupami. Nie ma pomyłki. Proszę, to bardzo ważne. Pan Wiśniewski oferuje pani spotkanie jutro o siedemnastej w hotelu Bristol w Warszawie. Wszystkie koszty podróży zostaną pokryte. Karolina powinna była odmówić. Powinniśmy się wahać, gdy nieznajomi oferują nam rzeczy, które brzmią zbyt dobrze, by były prawdziwe. Ale zadłużenie po kosztach leczenia matki przygniatało ją coraz mocniej, a Michał potrzebował pieniędzy na ostatni rok studiów. Następnego dnia siedziała w luksusowym apartamencie hotelowym, czując się jak intruz w obcym świecie. Jakub Wiśniewski był wyższy, niż wyglądał na zdjęciach, z ciemnymi włosami lekko przypruszonymi siwizną przy skroniach i przenikliwymi szarymi oczami, które sprawiały wrażenie, jakby widziały przez ludzi na wskroś. Dziękuję, że pani przyjechała, powiedział, wskazując fotel naprzeciwko. Jego głos był głęboki, stonowany, ale w niej wzbudził dziwny dreszcz. Nie mam pojęcia, dlaczego tu jestem, odpowiedziała szczerze. Jakub usiadł, skrzyżował ręce i przez moment po prostu na nią patrzył. Potrzebuję żony.
Karolina za. Słucham. Małżeństwa kontraktowego, jeśli preferuje pani tę terminologię. Na rok. W zamian otrzyma pani pięć milionów złotych. Pokój zawirował. Pięć milionów. To wystarczyłoby na spłacenie wszystkich długów, zabezpieczenie przyszłości Michała, a nawet na rozpoczęcie nowego życia. Dlaczego ja? Wyszeptała. Bo nie należy pani do mojego świata, odpowiedział prosto. Bo jest pani prawdziwa. I ponieważ potrzebuję kogoś, kto nie zechce wykorzystać mojej pozycji dla własnych korzyści. Ale to szaleństwo. To transakcja biznesowa. Wyciągnął dokument. Kontrakt. Wszystko jest jasno określone. Będzie pani moją żoną w oczach prawa i świata przez dwanaście miesięcy. Po tym okresie rozstaniemy się polubownie. Nie będę wymagał od pani niczego intymnego. To jedynie kwestia wizerunku. Karolina wzięła dokument drżącymi rękami. Jej rozum krzyczał, by uciekła, ale serce biło jak oszalałe. Pomyślała o Michale, o długach, o bezsennych nocach spędzonych na martwienie się o pieniądze. Muszę pomyśleć. Ma pani czterdzieści osiem godzin, powiedział Jakub, wstając. Ale proszę wiedzieć, jeśli pani odmówi, będę szukał kogoś innego. A ta oferta nigdy się nie powtórzy. Przez kolejne dwa dni Karolina prawie nie spała. Rozmawiała z Michałem, nie zdradzając szczegółów, ale pytając o jego zdanie na temat szybkich decyzji zmieniających życie. Michał, idealista i marzyciel, powiedział coś, co utkwiło jej w pamięci. Czasami los daje nam jedną szansę. Najgorszą rzeczą jest nie wykorzystać jej i przez całe życie żałować. Zadzwoniła do Tomasza Kowalskiego trzeciego dnia. Zgadzam się. Wszystko potoczyło się szybko jak lawina. Podpisanie umowy przedmałżeńskiej, spotkanie z prawnikiem, wybór sukni ślubnej, wszystko zostało załatwione w ciągu tygodnia. Ceremonia była kameralna, w Urzędzie Stanu Cywilnego w Warszawie, tylko z niezbędnymi świadkami. Jakub był uprzejmy, ale zdystansowany. Gdy zakładał jej obrączkę, jego palce były chłodne. Teraz stała w jego apartamencie, w sukni ślubnej, czując ciężar decyzji, którą podjęła. Jakub wszedł do salonu, rozluźniając krawat. Jego oczy spoczęły na niej, a w ich głębi dostrzegła coś, czego wcześniej nie widziała – zmęczenie. Nie tylko fizyczne, ale coś głębszego. Wiem, że to wszystko musi być dla ciebie przytłaczające, powiedział cicho. Dlaczego ja? Zapytała ponownie, tym razem z większą desperacją. Prawdziwa przyczyna. Jakub podszedł do okna, wpatrując się w miasto. Bo wyglądasz jak ona. Karolina poczuła, jak serce podskakuje do gardła. Jak kto?
Natalia. Jego głos załamał się niemal niedostrzegalnie. Moja była narzeczona. Zmarła trzy lata temu. Kropka. Cisza, która zapadła, była gęsta jak mgła. Nie krzycz, dopóki nie zrozumiesz, dlaczego cię wybrałem, szepnął, odwracając się do niej. W jego oczach błyszczały łzy, których nie pozwolił spaść. Nie jestem potworem, ale jestem człowiekiem zrozpaczonym, który szuka sposobu, by przestać cierpieć. Karolina siedziała na sofie w luksusowym apartamencie, wpatrując się w szklankę wody, którą Jakub postawił przed nią. Jej ręce wciąż drżały, ale nie ze strachu, z wstrząsu po tym, co usłyszała. Natalia, powtórzyła cicho. Powiedz mi o niej. Kropka. Jakub usiadł naprzeciwko, pozostawiając bezpieczną odległość między nimi. Rozpiął górny guzik koszuli i westchnął głęboko, jakby przygotowywał się do opowiedzenia historii, którą ukrywał zbyt długo. Poznaliśmy się na uniwersytecie. Studiowała architekturę, ja informatykę. Była światłem w ciemności. Uśmiechnął się smutno. To brzmi jak banał, ale to prawda. Gdy moja firma zaczęła odnosić sukcesy, Natalia pozostała przy mnie. Nie interesowały jej pieniądze. Chciała budować szkoły w małych miasteczkach, tworzyć przestrzenie dla dzieci z ubogich rodzin. Co się stało? Zapytała Karolina delikatnie. Wypadek samochodowy. Kierowca był pijany. Jego szczęka zacisnęła się. Trzy lata temu, w grudniu. Wracaliśmy z kolacji. Planowaliśmy ślub na wiosnę. Ja przeżyłem z kilkoma siniakimi. Ona nie miała szans. Karolina poczuła ucisk w piersi. Widziała wystarczająco dużo śmierci w szpitalu, by wiedzieć, jak potrafią one zburzyć życie żywych. I dlatego nigdy się nie ożeniłeś, powiedziała cicho. Nie mogłem. Spojrzał na nią, a jego wzrok był pełen bólu. Ale rok temu mój ojciec zachorował. Rak trzustki, czwarty stopień. Przed śmiercią poprosił mnie o jedno, bym założył rodzinę, bym nie spędził życia w samotności jak on po śmierci mojej matki. Więc to był powód tego kontraktu. Częściowo. Ale był jeszcze jeden. Wstał i podszedł do regału, z którego wyjął oprawione zdjęcie. Podał je Karolinie. Kobieta na fotografii miała jasne włosy do ramion, ciepłe brązowe oczy i uśmiech, który sprawiał wrażenie, jakby świat był piękniejszy. Karolina wpatrywała się w twarz i poczuła dziwne mrowienie, jakby patrzyła w odbicie, które było podobne, ale nie identyczne. Widzisz to? Zapytał Jakub. Jesteśmy podobne, przyznała. Ale to nie znaczy, że jestem nią. Kropka. Wiem.
Usiadł z powrotem, tym razem bliżej. I właśnie dlatego cię wybrałem. Bo jesteś podobna na tyle, by przypominać mi, że można poczuć coś dobrego, ale wystarczająco inna, bym nie żył w iluzji, że ona wróciła. Karolina odłożyła zdjęcie. Czuła mieszaninę współczucia, gniewu i smutku. To nie jest fair wobec mnie, Jakub. Jestem człowiekiem, nie terapią. Masz rację. Jego głos był szczery. I przepraszam, ale kontrakt był prawdziwy. Nie zamierzam cię wykorzystywać emocjonalnie. Chciałem tylko, żebyś wiedziała prawdę. Przez długą chwilę oboje siedzieli w ciszy. Karolina czuła, że powinna być wściekła, powinna pakować swoje rzeczy i wyjść. Ale coś w jego szczerości, w jego bólu sprawiło, że została. Jak umarł twój ojciec? Zapytała w końcu. Miesiąc przed naszym ślubem. Zdążył dowiedzieć się, że się żenię, ale nie dożył ceremonii. Jego ostatnie słowa były: dbaj o nią, synu. Nie pozwól, by samotność cię zniszczyła. Kropka. Karolina poczuła łzy napływające do oczu. To nie była historia o milionerze szukającym wygody. To była historia o człowieku zniszczonym przez stratę, próbującym spełnić ostatnią wolę ojca i jednocześnie uwolnić się od duchów przeszłości. Co teraz? Zapytała. Teraz żyjemy zgodnie z kontraktem, odpowiedział. Masz własną sypialnię, własną przestrzeń. Będziemy pokazywać się razem publicznie, gdy będzie trzeba. Ale w tych czterech ścianach jesteś wolna. Nie oczekuję od ciebie niczego poza obecnością. Dni, które nastąpiły, były dziwne i pełne napięcia. Karolina zajęła pokój gościnny, który był większy niż ich całe mieszkanie w Krakowie. Jakub był uprzejmy, ale zachowywał dystans, zostawiał jej śniadanie w kuchni, pytał, czy czegoś nie potrzebuje, ale unikał długich rozmów. Pewnego wieczoru, tydzień po ślubie, Karolina usłyszała dźwięki płynące z salonu. Jakub siedział przy fortepianie, grając melancholijną melodię. Jego palce poruszały się po klawiszach z wprawą, a w muzyce było tyle bólu, że Karolina poczuła, jakby ktoś ściskał jej serce. Gdy skończył, przerwała ciszę. To było piękne. Jakub spojrzał na nią zaskoczony. Nie wiedziałem, że jeszcze nie śpisz. Nie mogę spać w tak dużym łóżku, powiedziała z lekkim uśmiechem. Przyzwyczaiłam się do wąskiej kanapy. Po raz pierwszy zobaczyła w jego oczach coś przypominającego ciepło. Usiądź. Zagram ci coś bardziej wesołego.
I tak zaczęła się zmiana. Powoli, jak wiosna topiąca śnieg, między nimi zaczęło coś rosnąć. Nie była to miłość, nie jeszcze, ale coś cichszego. Zrozumienie. Wzajemny szacunek. Jakub zaczął opowiadać jej o swojej pracy, o projektach technologicznych, które miały zmienić sposób funkcjonowania szpitali w Polsce. Karolina dzieliła się historiami z pracy w szpitalu, opowieściami o pacjentach, którzy walczyli z przeciwnościami losu. Jesteś dobra w tym, co robisz, powiedział któregoś wieczoru. Ty też, odpowiedziała. Ale ja robię to dla pieniędzy. Ty robisz to dla ludzi. Może oboje robimy to z powodów, które mają znaczenie. W trzecim tygodniu małżeństwa musieli pojawić się razem na gali charytatywnej w Warszawie. Karolina włożyła elegancką, czarną suknię, którą Jakub kupił dla niej, i gdy spojrzała w lustro, prawie nie rozpoznała siebie. Jesteś piękna, powiedział Jakub, gdy zeszła po schodach. Jego głos był cichy, ale szczery. Dziękuję. Czuła rumieniec na policzkach. Na gali byli obserwowani przez wszystkich. Media chichotały o tajemniczej żonie milionera, która pojawiła się znikąd. Karolina czuła się jak w klatce, ale Jakub trzymał jej dłoń mocno, jakby chciał jej przypomnieć, że nie jest sama. Kim ona jest? Szeptali ludzie. Zwykła pielęgniarka, odpowiadali inni z pogardą. Ale Jakub nie pozwalał, by te komentarze do nich docierały. Przedstawiał ją każdemu z dumą, jakby była najważniejszą osobą w pokoju. Gdy wrócili do apartamentu tej nocy, Karolina poczuła, że coś się zmieniło. Jakub był bardziej otwarty, bardziej obecny. Dziękuję, powiedziała. Za co? Za to, że nie pozwoliłeś im mnie poniżyć. Jakub spojrzał na nią z intensywnością, która sprawiła, że zamarła. Nigdy na to nie pozwolę, Karolino. Jesteś teraz częścią mojego życia. I to więcej znaczy, niż myślałem, że będzie. Zima nadeszła szybko, okrywając Warszawę grubą warstwą śniegu. Karolina spędzała coraz więcej czasu w apartamencie, odkrywając jego zakamarki, bibliotekę pełną książek, taras z widokiem na miasto, a nawet małe studio, w którym Jakub pracował nad swoimi projektami. Pewnego popołudnia, gdy Jakub był na spotkaniu, Karolina znalazła pudełko ukryte na dnie szafy w jego gabinecie. Wiedziała, że nie powinna go otwierać, ale ciekawość była silniejsza. Wewnątrz znajdowały się listy, zdjęcia i mały notatnik. Otworzyła notatnik i rozpoznała pismo Jakuba. Były to wpisy z ostatnich trzech lat, dziennik, w którym pisał do Natalii. Słowa były pełne bólu, żalu i miłości, która nie umarła wraz z nią.
Kocham cię wciąż. Nie potrafię przestać. Ale może, może muszę nauczyć się żyć bez ciebie, brzmiał ostatni wpis, datowany na dzień przed ich ślubem. Karolina zamknęła notatnik, czując, jak łzy płyną po jej policzkach. Nie z zazdrości, Natalia była martwa, ale smutku za Jakubem, który wciąż tkwił w przeszłości. Gdy Jakub wrócił, zastał ją siedzącą w salonie z pudełkiem na kolanach. Przepraszam, powiedziała natychmiast. Nie powinnam była grzebać. Jakub zatrzymał się w progu, a jego twarz stała się nieprzenikniona. Co przeczytałaś? Wystarczająco dużo, by zrozumieć, że wciąż ją kochasz. Usiadł naprzeciwko niej, a cisza między nimi była ciężka. Tak, kocham ją. Ale to nie znaczy, że nie mogę, że nie potrafię. Czego? Zapytała delikatnie. Otworzyć się na kogoś innego. Spojrzał jej w oczy. Karolino, przez ostatni miesiąc stałaś się kimś więcej niż tylko częścią kontraktu. Lubię rozmawiać z tobą. Lubię, gdy jesteś w pobliżu. I to mnie przeraża. Karolina poczuła, jak coś w jej piersi pęka. Dlaczego cię to przeraża? Bo ostatnia osoba, którą pokochałem, została mi odebrana. A myśl o tym, że mógłbym to przeżyć ponownie. Jakub. Położyła dłoń na jego dłoni. Nie możesz żyć w strachu przed stratą. To nie jest życie. Łatwo ci mówić, odpowiedział z goryczą. Nigdy nikogo nie straciłaś. Straciłam matkę, powiedziała cicho. Patrzyłam, jak umiera przez pół roku, nie mogąc nic zrobić. Wiem, co to znaczy kochać kogoś i patrzeć, jak odchodzi. Ale to nie znaczy, że przestanę kochać innych. Jakub zamknął oczy, a jego szczęka drżała. Nie wiem, jak to zrobić. Krok po kroku szepnęła. Nikt nie prosi cię, byś zapomniał o Natalii, ale możesz pozwolić sobie na życie. Przez kolejne tygodnie ich relacja zmieniała się w subtelny, ale znaczący sposób. Jakub zaczął włączać Karolinę w swoje życie, zabierał ją na spotkania z partnerami biznesowymi, pytał o zdanie w sprawach związanych z jego fundacją charytatywną, a nawet zaczął śmiać się przy kolacji. W grudniu, w rocznicę śmierci Natalii, Jakub był milczący i zamknięty. Karolina nie naciskała, ale tego wieczoru przygotowała jego ulubioną kolację i zostawiła na stole z małą karteczką. Jesteś silniejszy, niż myślisz. Znalazła go później na tarasie, stojącego w śniegu, wpatrującego się w rozgwieżdżone niebo. Myślałem, że będzie łatwiej, powiedział, gdy stanęła obok niego. Nie staje się łatwiej. Tylko uczysz się z tym żyć. Odwrócił się do niej, a w jego oczach było coś nowego, wdzięczność. Dziękuję, że tu jesteś. Gdzie indziej miałabym być? Jakub uśmiechnął się, pierwszy prawdziwy, pełen uśmiech, który widziała. Nigdzie. Mam nadzieję.
Jednak ich spokój został przerwany w styczniu, gdy Tomasz Kowalski pojawił się w apartamencie z poważną miną. Mamy problem, powiedział, przekazując Jakubowi tablet. Na ekranie widniał artykuł z tabloidowej gazety. Milioner i jego fałszywe małżeństwo, kontrakt zamiast miłości. Ktoś wyciekł informacjami o ich umowie. Artykuł był pełen spekulacji, ale zawierał wystarczająco dużo szczegółów, by być wiarygodnym. Jak to możliwe? Zapytała Karolina, czując, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Ktoś z prawników albo urzędu musiał mówić, odpowiedział Jakub, zaciskając szczękę. To katastrofa dla mojej firmy. Inwestorzy nie będą zadowoleni. Co teraz robimy? Jakub spojrzał na nią, a w jego oczach był determinacja. Pokazujemy im, że się mylą. Pokazujemy, że to prawdziwe małżeństwo. Ale to nie jest prawdziwe, szepnęła Karolina. Jakub zbliżył się do niej, a jego wzrok był intensywny. Czy nie jest? Karolino, przez ostatnie miesiące stałaś się najważniejszą osobą w moim życiu. Może to nie zaczęło się jako miłość, ale teraz, teraz nie potrafię wyobrazić sobie życia bez ciebie. Kropka. Karolina poczuła, jak serce bije jej jak oszalałe. Jakub. Proszę, powiedział, biorąc jej dłonie w swoje. Daj mi szansę. Daj nam szansę. Nie jako kontrakt, ale jako coś prawdziwego. Łzy napłynęły do jej oczu. Ja też cię potrzebuję, wyznała. Nie wiem, kiedy to się stało, ale gdzieś po drodze zakochałam się w tobie. Kropka. Jakub przyciągnął ją do siebie i pocałował pierwszy pocałunek, który był prawdziwy, pełen emocji, które zbierały się przez miesiące. Gdy się odsunęli, oboje oddychali ciężko. Więc co robimy z tym artykułem? Zapytała. Organizujemy konferencję prasową, odpowiedział Jakub. I mówimy im prawdę, że nasz związek zaczął się nietypowo, ale jest prawdziwy. A oni mogą myśleć, co chcą. Konferencja prasowa odbyła się tydzień później w eleganckim hotelu w centrum Warszawy. Karolina siedziała obok Jakuba przed morze kamer i dziennikarzy, czując, jak jej dłonie pocą się pomimo chłodu w sali. Jakub rozpoczął. Dziękuję wszystkim za przybycie. Chciałem odnieść się do ostatnich spekulacji dotyczących mojego małżeństwa. Tak, poznałem moją żonę Karolinę w nietypowych okolicznościach. Nie było to tradycyjne zaloty, które trwały latami. Ale czy to oznacza, że nasze uczucie nie jest prawdziwe? Spojrzał na Karolinę z czułością, która nie wymagała scenariusza. Straciłem kogoś bardzo ważnego kilka lat temu, kontynuował. Myślałem, że nigdy więcej nie będę w stanie nikogo wpuścić do mojego życia. Ale Karolina pokazała mi, że życie warte jest ryzyka. Że miłość może przyjść, gdy najmniej się jej spodziewasz. Nasze małżeństwo może nie zaczynało się konwencjonalnie, ale jest autentyczne. Dziennikarze zaczęli bombardować pytaniami. Czy to prawda, że podpisali państwo kontrakt?
Ile czasu znaliście się przed ślubem? Czy czuje się pani wykorzystana, pani Wiśniewska? Karolina wzięła głęboki oddech i zbliżyła się do mikrofonu. Nie czuję się wykorzystana. Czuję się szczęśliwa. Jakub dał mi szansę na życie, którego nigdy bym nie miała. Ale co ważniejsze, dał mi siebie. Swojego czasu, swojej troski, swojej szczerości. Tak, nasze małżeństwo zaczęło się od umowy. Ale gdzieś po drodze stało się czymś więcej. I to jest wszystko, co się liczy. Jej słowa były szczere, płynęły z serca i nawet najbardziej cyniczni dziennikarze wydawali się nimi poruszone. Po konferencji media były podzielone. Niektóre pisały o historii miłosnej godnej Hollywood, inne nadal wątpiły. Ale dla Jakuba i Karoliny opinia publiczna przestała mieć znaczenie. W lutym Michał odwiedził ich w Warszawie. Karolina zaprowadziła brata na prywatną kolację, gdzie Jakub pokazał się od najlepszej strony, pytał Michała o studia, rozmawiał o medycynie i nawet zaoferował stypendium z jego fundacji. Podoba mi się, powiedział później Michał, gdy zostali sami. Widać, że cię kocha. Naprawdę? Zapytała Karolina z nadzieją. Sposób, w jaki na ciebie patrzy. To nie da się udawać. Karolina uśmiechnęła się, czując ciepło rozpływające się w jej piersi. Ale życie nigdy nie jest proste. W marcu Jakub otrzymał telefon, który zmienił wszystko. Jego były wspólnik, Marek Zawadzki, groził procesem sądowym, twierdząc, że Jakub ukradł technologię, która była ich wspólną pracą. To nieprawda, mówił Jakub, chodząc nerwowo po salonie. Ta technologia to moja praca z ostatnich pięciu lat. Marek chce tylko wypłaty. Więc walcz, powiedziała Karolina. Masz prawników, masz dowody. Ale proces może potrwać miesiące, a reputacja mojej firmy ucierpi. Karolina podeszła do niego i chwyciła go za ręce. Jakub, przeszedłeś przez śmierć osoby, którą kochałeś. Przez oskarżenia o fałszywe małżeństwo. Przez wszystko. To cię nie złamie. Jej słowa były jak kotwica, która zatrzymywała go przed utonięciem. Co bym bez ciebie zrobił? Szepnął. Na szczęście nigdy się nie dowiesz. Proces trwał cztery miesiące. Były długie dni w sądach, walka o każdy dokument, każdy dowód. Karolina była przy Jakubie na każdym przesłuchaniu, trzymając go za rękę, przypominając mu, że nie jest sam. W końcu sędzia orzekł na korzyść Jakuba. Marek Zawadzki przegrał sprawę i został zobowiązany do publicznych przeprosin. Gdy wyszli z sądu, Jakub przytulił Karolinę tak mocno, że prawie nie mogła oddychać. Wygraliśmy, szepnął. Wygrałeś, poprawiła go. Nie. M Y. Kropa. Tego wieczoru, po miesiącach napięcia, stres w końcu opadł. Siedzieli na tarasie, pijąc wino i patrząc na zachód słońca nad Warszawą. Wiesz, co jest najdziwniejsze? Zapytał Jakub. Co?
Że to, co zaczynało się jako sposób na ucieczkę od bólu, stało się najlepszą rzeczą, jaka mi się przydarzyła. Karolina oparła głowę na jego ramieniu. Dla mnie też. Karolino. Jakub wstał i ukląkł przed nią, wyciągając małe pudełeczko. Wiem, że jesteśmy już po ślubie, ale chcę zrobić to dobrze. Chcę cię poprosić o rękę, nie jako część kontraktu, ale jako mężczyzna, który nie wyobraża sobie życia bez ciebie. Kropka. Karolina poczuła, jak łzy napływają do oczu. Czy wyjdziesz za mnie za mąż? Naprawdę? Tak, wyszeptała przez łzy. Tak, tak, tak. Włożył jej na palec nowy pierścionek, prostszy niż poprzedni, ale znacznie piękniejszy, bo wybrany z miłością, nie z obowiązku. Latem zorganizowali drugie wesele, tym razem prawdziwe. Na małej wiejskiej posiadłości pod Krakowem, otoczone rodziną i przyjaciółmi. Michał był świadkiem, a bracia Jakuba śpiewali tradycyjne polskie pieśni. Gdy Jakub i Karolina tańczyli pierwszy taniec, szepnął jej do ucha. Pamiętasz tę noc, gdy powiedziałem, nie krzycz, dopóki nie zrozumiesz? Jak mogłabym zapomnieć? Teraz rozumiesz. Karolina spojrzała mu w oczy. Tak. Wybrałeś mnie, bo potrzebowałeś kogoś, kto przypomni ci, że jesteś żywy. Ale zostałeś ze mną, bo pokochałeś mnie taką, jaka jestem. Dokładnie. We wrześniu Karolina odkryła, że jest w ciąży. Gdy powiedziała Jakubowi, zobaczył na jego twarzy radość czystszą niż kiedykolwiek wcześniej. Będziemy rodzicami, powiedział, dotykając delikatnie jej brzucha. Tak. Boisz się? Śmiertelnie, przyznał. Ale też jestem szczęśliwy. Bardziej niż myślałem, że będę mógł być. W październiku, dokładnie rok po ich pierwszym spotkaniu, siedzieli w tym samym apartamencie, w którym wszystko się zaczęło. Myślisz czasami o tamtej nocy? Zapytała Karolina. Codziennie, odpowiedział Jakub. I dziękuję losowi za każdą decyzję, która nas tu sprowadziła. Nawet te złe. Zwłaszcza te złe, bo bez nich nie byłoby nas. Kropka. Karolina uśmiechnęła się, czując, jak ich dziecko porusza się w jej brzuchu, przypomnienie o przyszłości, która czekała na nich. Kocham cię, szepnęła. Kocham cię bardziej, odpowiedział Jakub, całując ją czule. Ich historia zaczęła się od kontraktu, od bólu i desperacji, ale zakończyła się miłością, prawdziwą, głęboką i niepodważalną. Pięć lat później Karolina stała w ogrodzie ich nowego domu pod Warszawą, obserwując, jak trzyletnia Natalia, nazwana na cześć kobiety, która pomogła Jakubowi znaleźć drogę do miłości, goniła motyle między kwiatami. Ich syn, dwuletni Adam, spał w wózku obok. Jakub wyszedł z domu z tacą z lemoniadą, uśmiechając się na widok swojej rodziny. Szczęśliwa!
Zapytał, obejmując Karolinę w talii. Bardziej niż kiedykolwiek myślałam, że będzie możliwe. Ja też. Natalia podbiegła do nich, trzymając żółtego motyla na dłoni. Tato, patrz. Jakub ukląkł, by być na jej wysokości. Piękny, kochanie. Tak jak ty. Kropka. Karolina patrzyła na nich, na swojego męża i córkę i poczuła wdzięczność za każdą trudną decyzję, która ich tu sprowadziła. Życie nie było bajką. Były trudne dni, kłótnie, momenty zwątpienia. Ale przez to wszystko pozostali razem, bo ich miłość była zbudowana na fundamencie prawdy, zaufania i wzajemnego szacunku. Gdy słońce zachodziło nad ich ogrodem, Jakub przyciągnął Karolinę bliżej i szepnął: dziękuję za tamtą noc. Za to, że nie uciekłaś. Za to, że dałaś mi szansę. Dziękuję tobie, odpowiedziała. Za to, że pokazałeś mi, że czasami największe błogosławieństwa przychodzą w najbardziej nieoczekiwanych formach. I w tym momencie, otoczeni dziećmi i miłością, wiedzieli, że ich historia, choć zaczęła się od kontraktu, stała się czymś wiecznym. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw like i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych emocjonujących opowieści. Napisz w komentarzu, czy wierzysz, że miłość może narodzić się w najmniej oczekiwanych okolicznościach. Twoja opinia jest dla mnie ważna. Do zobaczenia w następnej historii.